Siemanko, siemanko, bonjour! Witam się z Wami serdecznie po dłuższej przerwie, bo migrena goni migrenę. Dzisiaj też. To jest niesamowite, jak często może mieć człowiek migrenę. Zjadłam właśnie niezdrowe śniadanie w postaci chrupek z mlekiem, ale nie mam siły na nic innego. Zaraz wychodzę i idę na kawkę do, do miejsca, gdzie spotykam się z innymi kobietkami, żeby sobie poklachać po szwajcarsku i pouczyć się trochę szwajcarskiego. Ale to bardziej klachy niż nauka. A potem mam jechać do Generationenhaus, żeby zająć się formalnościami. Muszę dzisiaj popłacić rachunki, zaplanować finanse, skontaktować się z adwokatką, napisać dwa trudne maile i skontaktować się w sprawie mieszkania. Dzisiejszy film będzie trudny dla mnie. Opowiem Wam, jak wygląda szukanie mieszkania w Szwajcarii, co trzeba spełnić, żeby to mieszkanie otrzymać i jak to się dzieje, że jeszcze nie mam żadnej umowy na mieszkanie. Więc nie będzie to dla mnie łatwy film, ale myślę, że jak się z nim uporam, to też będzie mi trochę łatwiej dalej nagrywać. No bo nie ukrywam, że ta przerwa wynika głównie z tego, że no jestem teraz w takim trudnym czasie, gdzie szukam tego mieszkania, <clears throat> gdzie szukam tego mieszkania, dostaję odmowy. Wpływa to na moje poczucie wartości, chociaż wiem, że nie powinno, bo to nie jest ze mną związane. No mimo wszystko moje ciało cierpi i to cierpi dosłownie, bo te migreny nie biorą się z niczego. Ale teraz idę się wyszykować do dnia, ogarnąć trochę, przebrać i idę na kawkę i spakuję sobie już plecak, żeby pojechać do centrum od razu po spotkaniu. Ach, najchętniej to bym się położyła do łóżka i poszłabym spać. Tak zresztą wyglądały moje ostatnie dni, ostatnie trzy dni, że w momencie, gdy wyszykowałam dzieci do szkoły, miałam jakieś tam jedno spotkanie, to wracałam i szłam spać. No, także i przespiałam dzień praktycznie. No. Ach, nie ma lekko. Oj, nie ma lekko. Kolejny dzień, kolejne możliwości. Wczoraj zrobiłam wszystko, żeby nie zasnąć w ciągu dnia i pojechałam do tego Generationenhaus. Jeszcze udało mi się otrzymać prezent o wartości dwudziestu franków, wejściówkę na B A. I nawet nie wiem dokładnie, co to jest. Mój syn tam był ze szkoły na wycieczce i jest to jaki, jakiś, e, jakaś wystawa. Planuję się tam wybrać. Nie wiem, czy dzisiaj, czy jutro, czy w niedzielę. Do niedzieli to jest włącznie. Więc liczę na to, że się wybiorę w końcu. No skoro za darmo, to trzeba skorzystać. I wczoraj zrobiłam wszystko, co miałam zrobić z tych ważniejszych rzeczy. I Pomimo tego, że miałam migrenę cały dzień, to dałam radę wytrzymać do wieczora. Wieczorem jeszcze dzieciaki do mnie wpadły na chwilę. O dziewiątej, bardzo późno. U mnie o tej godzinie to już leżą w łóżku i śpią. Jednakże nie oceniam, po prostu mówię, że późno wpadły do mnie i dobrze, że się wcześniej nie położyłam, chociaż taki miałam plan, żeby się wcześniej do łóżka położyć. Położyłam się i fajnie zasnęłam. W nocy czułam ból głowy, ale puścił on w środku nocy i spałam już dobrze. W ostatnim filmie pokazywałam Wam, jak planuję przeprowadzkę. Na razie cała przeprowadzka leży i kwiczy, bo ja nie potrafię robić kilku rzeczy naraz. Na za... Moje A D H D potrafi. Potrafiło, dopóki nie brałam tabletek. W każdym... Nie mówię. <laughs> Nie potrafię robić kilku rzeczy naraz na takiej zasadzie, że jeżeli jest jakiś główny cel, który jest niewyklarowany, nie wiem, nie potrafię go w głowie rozplanować, czyli nie ma miejsca nowego zamieszkania. Nie wiem, które meble zostaną, nie wiem, które, ile rzeczy mam wziąć. W sensie ja wiem, że moja głowa rozumie, że powinna w tym momencie wszystko uporządkować, już wyprzedać, ale moje ciało tego nie rozumie i sabotuje mnie na każdym kroku, chociażby przez to, że mam migrenę cały czas. To, to jest mi bardzo ciężko ruszyć z czymkolwiek. Dzisiaj idę oglądać mieszkanie kolejne i myślę, że będę tam składała papiery. Zaraz opowiem o tym więcej, jak to wygląda ten proces. Co nie zmienia faktu, że zanim otrzymam po odpowiedź, czy otrzymam to mieszkanie, czy nie, no minie trochę czasu. Czasu jest coraz mniej. Mam zapewnienie, że nie wyląduję na ulicy. I to jest okej. Moja, moje ciało się czuje z tym okej, że jestem bezpieczna. Niemniej wolałabym już mieć wszystko zaplanowane tak, że wiem, gdzie się przeprowadzam, e, kiedy będzie dokładnie ta przeprowadzka, na kiedy mam już właśnie tą przeprowadzkę zorganizować, na kiedy sprzątanie mieszkania. A jestem bez tych informacji, więc jestem w takim letargu. Moje ciało mi przez to nie pomaga, bo jest wiecznie w ogromnym stresie i bardzo boli. Moim celem na ten weekend, bo jestem bez dzieci, jest nie, nie mieć migreny. To jest mój cel. Tak, jest mi ciężko. Jest mi ciężko. I zaplanowałam sobie, że w ciągu dnia nie wykonuję więcej niż dwa trudne zadania dla mnie. Trudne to oznacza na przykład rozmowa telefoniczna z adwokatką. Dla mnie ogólnie rozmowy telefoniczne są trudne. Nie lubię rozmawiać przez telefon. Nawet gdy mam rozmawiać po polsku. Nigdy nie lubiałam.
A drugie to jest oglądanie mieszkania, no bo idę w nowe miejsce, spotkam nowych ludzi, jest to dla mnie emocjonalnie trudne. Więc to są dzisiejsze zadania. Powinnam wykonać ich więcej. Powinnam, ale nie chcę, bo nie chcę się przeciążyć przez nadmiar emocji. I ten weekend planuję ogarnąć mieszkanie, bo ja nie wiem, jak ja jestem z dziećmi w domu, ja nie potrafię utrzymać porządku, naprawdę. Jak ich nie ma, to ja sobie mogę wszystko fajnie posprzątać, a gdy oni są, no bo ja nie nadążam. W sensie oni też sprzątają, oni też ogarniają, ale to jest takie tempo zawrotne, że ja już w pewnym momencie mówię obojętnie. Obojętnie. I już nie mam siły i nie mam przestrzeni na to, żeby sprzątać. Także mój plan to posprzątać mieszkanie. Może przynieść już kartony do pakowania i przygotować rzeczy, które chcę wydać, bo to jest mój pierwszy cel, żeby pozbyć się rzeczy, żeby faktycznie nie wieźć ich na nowe mieszkanie. A, a potem no, pakowanie to ja nie mam aż tak dużo rzeczy. Tak mi się wydaje, że nie jest ich aż tak dużo, bo przy ostatniej przeprowadzce dość dobre czystki zrobiłam i, i są rzeczy, które... No i wiem, że pakowanie nie zajmuje aż tak dużo czasu. Nie zajmuje tak dużo czasu jak rozpakowywanie. To wiem. Bo spakować to wiadomo, można wrzucić wszystko i potem się martwić tym, żeby to rozpakować. Przejdźmy zatem do tego, jak wygląda tutaj zdobywanie mieszkania, bo wręcz jest to zdobywanie. Moje znajome e, na przykład mają pięcioosobową rodzinę i mieszkają na trzy i pół pokoja, co no, powinny mieć minimum cztery i pół, ale jest dość trudno znaleźć mieszkanie, bo wymogi są bardzo trudne. E, trzy i pół pokoja, bo to też jest ciekawe, w Szwajcarii oznacza, że te pół pokoja to jest na przykład jadalnia. Jest takie dodatkowe miejsce, gdzie można postawić stół i krzesła. Jeżeli jest bez tego pół, to oznacza, że te miejsce na jadalnię no jest, nie ma go. <laughs> I ja na przykład mam trzy i teraz tu, gdzie mieszkam, to jest pięć i pół pokoja, jest pięć pomieszczeń, kuchnia, łazienka, dwie łazienki są w sumie i balkon. E, cztery sypialnie, salon, a te pół pokoja to jest miejsce na jadalnię. No i tak to właśnie wygląda. Ja, ja szukam obecnie trzy i pół pokoja. Jeżeli się uda, no to może cztery i pół pokoja. Ale jest bardzo trudno. Pomijając już to, że jest ciężki okres na szukanie mieszkania, mam wrażenie, że najwięcej ofert jest na początku roku lub e, we wrześniu, w sensie na jesień albo, e, no na jesień albo na nowy rok. Jest najwięcej mieszkań. Bo niektóre Verwaltung to jest biuro nieruchomości. Niektóre biura nieruchomości zakładają w swoich umowach, że można na przykład wy-, wypowiedzieć umowę tylko we wrześniu albo tylko w marcu. I tylko w tych momentach można złożyć wypowiedzenie, że chcę wynieść się z tego mieszkania. Wypowiedzenie jest trzymiesięczne zazwyczaj. Umowę podpisuje się na rok. Potem ona przechodzi w czas nieokreślony. I jeżeli chodzi o poszukiwanie mieszkania, no to już pomijając to, że nie ma wielu ofert, przez co jest bardzo trudno, żeby znaleźć mieszkanie, to każde mieszkanie zos-, e, organizuje te dni otwarte, kiedy można przyjść je zobaczyć. No ja dzisiaj idę zobaczyć takie mieszkanie i na te dni przychodzi wiele osób. No i te osoby zaczynają casting między sobą, w sensie składają papiery, no i osoba, która wybiera, która rodzina się tam wprowadzi, która osoba, no to sobie porównuje elementy, które się pojawiają w tym, w tym, co muszą złożyć w tym, w tych papierach i wybiera tę najlepszą rodzinę. I główny, głównym powodem, dla, którym moż-, dla którego można otrzymać mieszkanie, są finanse oczywiście. Im więcej ktoś zarabia, tym zła-, tym z większą łatwością otrzyma mieszkanie. Im mniej ktoś zarabia. Jest powiedziane tak, że koszt mieszkania, ja obecnie szukam mieszkania, które będzie kosztowało od tysiąc trzysta do tysiąc siedemset, tysiąc osiemset maksimum, czyli moje dochody muszą być dwa razy większe. Żeby w ogóle otrzymać to mieszkanie, to te dochody muszą, muszą być minimum dwa razy większe. Oczywiście im ktoś ma więcej, no to, to już w ogóle nie ma o czym rozmawiać. Następnie trzeba o, e, złożyć papiery, że się jest nie, niekaranym, e, nie ma się żadnych długów. Najlepiej podać wyciągi z pracy, e, z wypłaty, że się takie pieniądze otrzymuje. Jeżeli się nie ma wypłaty, no to trzeba jakoś udowodnić to, że te pieniądze się otrzymuje. Czyli na przykład pokazać swój wyciąg z konta. Gdzie mam wrażenie, że w Polsce to by nie przeszło, żeby <laughs> ktoś mi wyciąg z konta. Także to jest ta pierwsza część. Druga część to trzeba wypełnić taki formularz, który, mm, w którym się pisze, ile osób będzie mieszkać, e, czy są zwierzęta, czy się gra na jakimś instrumencie, czy się posiada dzieci, e, jaki jest powód przeprowadzki. Po prostu trzeba cały swój życiorys napisać, tak żeby osoba, która będzie oglądała to, żeby mogła cię poznać.
Czytałam kiedyś, że warto dodawać swoje zdjęcia. No ja nie dodaję. <laughs> Może to błąd. Na przykład gdy piszę, że mam psa, to ja piszę też, że mój pies już jest stary i że nie planuję następnego zwierzęcia, ale też, że moja rasa w ogóle nie szczeka. I że on jest bardzo spokojny i że właśnie już jest stary i że no, na pewno nic nie poniszczy <laughs> na tej zasadzie. Że dzieci są grzeczne, miło wychowane, że nawiązuję dobry kontakt z sąsiadami, że jestem przyjacielska, że dbam o porządek. No patrząc na moje aktualne, to tak <laughs> średnio. Że zależy mi, żeby właśnie dbać o to miejsce, w którym będę mieszkać. No po prostu trzeba się zareklamować. I trzecią rzeczą, którą trzeba dołączyć do takiego, do takiego złożenia swojej oferty na to mieszkanie, to referencje. I są to referencje od obecnego najemcy, czyli od mojego obecnego biura nieruchomości. Są to referencje od pracodawcy i można też dodać referencje od sąsiadów, od jakichś e, osób, które nas znają, z którymi się współpracujemy i tak dalej, i tak dalej. Więc jest tego dość sporo i jest to tak jakby, ja to oceniam, jakbym miała starać się o pracę, czyli muszę się zareklamować tak dobrze, żeby ktoś chciał mi dać to mieszkanie. No i jest to bardzo stresujące. W mojej sytuacji, kiedy został mi już niecały miesiąc do przeprowadzki, gdzie nie mam jeszcze mieszkania, gdzie nie mam umowy, gdzie chodzę i oglądam, gdzie wiem, że muszę czekać na odpowiedź. Jest to tak ogromny stres, że ja się nie dziwię mojemu ciału, że ono już nie daje rady. I no i jest to po prostu trudne. A za każdym razem, gdy nie dostaję odpowiedzi na moje wiadomości, bo ja szukam na różnych portalach i piszę do tych ludzi, do tych biur nieruchomości, że jestem zainteresowana tym mieszkaniem, czy mogą mi podać termin, kiedy mogę je zobaczyć. Już pomijam fakt, że jak zaczynałam szukać, to wiele mieszkań już było tak jakby niedostępnych do oglądania. A w momencie, gdy składa się tą ofertę, to trzeba zaznaczyć, że się widziało to mieszkanie i że akceptujemy jego stan. No i pomimo tego, że na przykład ja mi było obojętne, no to nie mogłam tego zrobić, no bo ja nie oglądałam tego mieszkania i co jakby się okazało, że coś tam jest, co mi się nie podoba, tak? I nie miałam żadnych kontaktów, nie, nie odpowiadali mi na te wiadomości. Ja jestem też osobą, która bardzo ma duży opór przed tym, żeby ponawiać swój kontakt. Jak na zasadzie ktoś mi nie odpowiada, to, to trudno mi napisać drugi raz, halo, ja tu jestem, proszę mi odpowiedzieć, ja pytałam, dla mnie jest to ważne. I jest to dla mnie trudne, więc to już był moment, kiedy moje poczucie własnej wartości spadało. Kiedy składałam ofertę na jakieś mieszkanie, I nie, dos- nie dostawałam odpowiedzi żadnej zwrotnej. Na zasadzie, przykro mi, nie otrzyma Pani tego mieszkania. To musiałam się znowu dopytywać. Halo, co z tym mieszkaniem? Dosyłałam jakieś referencje, informacje dodatkowe i znowu brak informacji, znowu moje poczucie własnej wartości spadało. I w momencie, gdy przychodziła w końcu odpowiedź odmowna, to nie muszę mówić, że moje poczucie własnej wartości było po prostu na poziomie gleby. Nie istniało. I jest to ogromnie trudne. Jeszcze w momencie, gdy miałam, byłam przed okresem, a ja przed okresem zawsze moje poczucie własnej wartości troszkę spada i moje emocje są bardziej rozchwiane, to wszystko się tak skumulowało, że, że nie byłam w stanie nic więcej robić. No i teraz znowu z nową energią, z nową siłą, okej, dam radę, próbuję, mam znowu nowe mieszkania do oglądania, znowu się kontaktuję i znowu przechodzę ten proces jeszcze raz. Więc ten miesiąc mnie zmiażdżył psychicznie. Przychodzi kolejny miesiąc, kiedy już nie mam wyjścia, muszę mieć mieszkanie. No i próbuję zrobić wszystko, żeby to mieszkanie otrzymać. A jak widzicie, nie jest to aż takie łatwe, jakbym chciała, żeby było. Samej przeprowadzki się nie boję, bo to już nie jest pierwszy raz. Przeprowadzałam się z Polski do Szwajcarii. W Szwajcarii się przeprowadzałam raz, dwa, teraz będzie trzeci raz, czyli to jest to moja w sumie czwarta przeprowadzka w życiu. I organizuje mi ją firma. W sensie nie wyobrażam sobie, raz tylko przewoziłam meble. Sama, jeszcze wtedy z mężem. I to był pierwszy i ostatni raz. Powiedziałam, że jak będziemy się kolejny raz przeprowadzać, ja palcem nie tknę, jeżeli chodzi o noszenie mebli i ich skręcanie ponowne, bo to jest katorga. Więc gdy przeprowadzaliśmy się tutaj do innego kantonu, no to zorganizowała to firma. Mieliśmy też firmę, która sprzątała nam mieszkanie, bo zdawanie mieszkania to jest inna historia. To już Wam opowiem, jak już zdam to mieszkanie, bo mam nadzieję, trzymam kciuki, <laughs> że, że uda się bez problemu, bo to jest zupełnie inna historia, gdzie może się wszystko znowu skumulować i, i będzie dodatkowy stres. Więc ja do tego zorganizuję firmę i we mnie, ode mnie tylko na, do, do mnie tylko należy spakowanie pudeł. I wiem, że to zajmie mi maksymalnie dwa trzy dni, ale chciałabym do tego czasu zrobić porządki, segregację i wszystko, czego nie potrzebuję, wyprzedać. No i też nie wiem, jakie wielkie będę miała mieszkanie, więc nie wiem, czy będę miała swoją sypialnię, bo dzieci nie mogą być razem. Zaproponowałam im, żeby byli razem, żeby mieli łóżko piętrowe. Teraz też mają piętrowe łóżko, ale każdy ma osobne i biurko mają pod spodem. I... Ale nie, to jest niemożliwe. Oni muszą być osobno, więc nie wiem, czy będę spała na kanapie przez najbliższy rok, czy będę miała sypialnię. I nie wiem, czy będę miała szafę, gdzie wstawić, taką dużą mam w sypialni, czy nie.
I po prostu jest tak dużo niewiadomych, że, że to mnie stresuje najbardziej, te, te, te niewiadome. Ale myślę, że to w tej sytuacji jest zrozumiałe. Więc przeprowadzki samej w sobie się nie boję, bardziej boję się rozpakowywania, bo wiem, że to zajmie mi dużo czasu, ale wiem, że to zrobię i na lajcie sobie wszystko ogarnę. Wiem już, jak dobrze opisywać pudła, bo ostatnio zrobiłam to źle, przez co musiałam bardzo dużo szukać, ale to też Wam pokażę, jak już będę się pakować, jak sobie wymyśliłam system do pakowania, żeby potem nie musieć szukać za długo rzeczy, których potrzebuję najbardziej. Cieszę się, że pogadałam sobie tutaj do kamerki. Szkoda, że nie miałam mikrofonu. Dzieci gdzieś mi zaiwaniły, nie wiem gdzie. Muszę, pewnie się znajdzie, jak będę sprzątała w weekend. I kolejne wideo, które Wam wrzucę, postaram się je wrzucić w poniedziałek. Będzie bardzo przyjemne, bo nagrałam fajny film po weekendzie z dziećmi. Opowiem Wam, co robiliśmy, w jaki sposób się regeneruję ostatnio i co robię, żeby ta migrena była trochę mniejsza chociaż i żeby troszkę o siebie zadbać takimi małymi krokami. Ale to w kolejnym wideo. A tymczasem żegnam się z Wami i życzę Wam miłego dnia, pięknej wiosny. Korzystajcie ze słońca, bo zimne zośki podobno nadchodzą. A tymczasem do następnego. Ciao, ciao!